Ćwiczenia na powiększenie ust, czyli pełne usta bez botoksu. Ćwiczenia na powiększenie ust, czyli pełne usta bez botoksu. Ćwiczenia na powiększenie ust wywodzi się z jogi twarzy. Intensywnie anga kreska ujotmi, nie ust, przez co sprawiaj, kreska e wargi wydaj się pewniejsze, giebatsze i lepiej ukrwione. Wystarczy powica kilka minut dziennie na ćwiczenia ust, aby wyraźnie je powiększy i nada im zmysłowy kształt. Cabowanie to dobre ćwiczenie na nie ust. Joga ust to inaczej zestaw ćwiczeń, które mają na celu powiększenie ust oraz utrzymanie ich w dobrej kondycji. Bo usta to tak naprawdę nie, których ukreskywamy codziennie, gdy mówimy czy śmiejemy się. Mokreska na je wypracowa, ujodrni i powiększy w taki sam sposób, w jaki robimy to z mięśniami brzucha czy pośladków. Wystarczy stosować podane poni kreska ej ćwiczenia, aby nada swoim wargom pewniejszy, bardziej seksowny kształt. Ćwiczenia na powiększenie ust, jak CZ to je robi? 2 kreska N, aby ćwiczenia na powiększenie ust wykonywać codziennie co najmniej przez 3-5 minut? Wydaje się niewiele, ale musisz być dokładna i systematyczna, tylko wówczas uzyskasz oczekiwane efekty. Przygotuj się te kreska na to, kreska e rezultaty ćwiczeń nie będą widoczne od razu. W przeciwieństwie do botoksu czy kwasu hialuronowego, które daje natychmiastowy efekt powiększenia ust, ćwiczenia wymagają trochę więcej czasu, aby zadziała. Podobnie jest z reszt z mięśniami K-D i innej CZ, ciciaba, kreska e by gołym okiem zobaczy zmiany w ich wyglądzie, trzeba powici co najmniej miesiące na treningi. Tak kreska e w tym przypadku 2-4 tygodnie to minimalny czas, po którym zauwa kreska iż wyraźne powiększenie ust.
O tym pamiętaj, zanim przystąpisz do wiczet powiększających usta wicz przed lustrem, aby dokładnie kontrolować pracę mięśni ust. Napij się kilka łyków wody. Zwil kreska usta dowolnym olejkiem albo bezbarwny pomadk. Ćwiczenia na powiększenie ust cabusy w ramach rozgrzewki, stój przed lustrem, zrób kilkadziesiąt szybkich cabusów, zwijaj usta w rulon i rozluźniaj je na zmian. Uśmiechnij się. Cały czas patrz się w lustro, uśmiechnij się do siebie jak najszerzej i wytrzymaj tak min 15 sekund. Następnie rozluźnij mięśnie ust. Powtórz ćwiczenie 8-10 razy. Balon nabierz powietrza do ust, nadymaj policzki. Przesuwaj powietrze we wszystkie kierunki, z jednego policzka do drugiego, przez środek, w kierunku górnej wargi, dolnej wargi. Dzióbek zrób z ust dzióbek, staraj się wysuń wargi jak najdalej do przodu. Następnie skieruj je w kierunku nosa. Rybka zrób dzióbek, wysuwaj wargi mocno do przodu. Następnie rozchylaj je jak ryba, nie otwieraj buzi. A, E, I, O, U, Y po kolei G bono wymawiaj samogłoski A, E, I, O, U, Y jak najszerzej otwieraj C przy tym usta. Nie piesz si, liczy si dokładno. Powtórz cap sekwencję 5-6 razy. Z boku na bok zamknij usta i zrób lekki dzióbek. Przesuwaj dzióbek z boku na bok 10 razy. Niemowa zasi usta do rodka i WK badaj C je między zby, kreska eby przestały by widoczne. Gryzienie przygryz dwa razy dolny warg górnymi zbami, a następnie górny dolnymi zbami. Powtórz ćwiczenie 5 razy. To ci się przyda proste czynności, dzięki którym optycznie powiększysz usta. Pij napoje przez bąk. 2-3 razy w tygodniu rób peeling ust, na przykład. Mieszaj oliw z cukrem albo wmasowuj w usta skrystalizowany miód. Dzięki temu wargi stan się bardziej nabrzmiałe, a dodatkowo wygładzone. Zrób masa kreska ust za pomoc wil kreska onej, miękkiej szczoteczki do zbów. Wdychaj powietrze nosem i wydychaj ustami. Ukreskywaj konturówki i maluj usta bebeszczykiem.